Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam po jednym dniu przerwy. Wczoraj działo się bardzo, bardzo mało i już po prostu uznałem, że niedzielny odcinek będzie taki większy i będzie dotyczył dnia sobotniego i niedzielnego, czyli co wyszło nam przez weekend, a wyszło całkiem sporo i niektóre rzeczy są naprawdę ciekawe. Zacznijmy od ewolucji, bo wyszła ewolucja zimowy cofnięty skrzydłowy 2, gdzie możecie wsadzić lewego obrońcę 85 overalla. No i oczywiście przykłady to może być chociażby Andy Robertson i wtedy taki Andy cokolwiek umie biegać, ma 85 tempa. Oczywiście im szybszą kartę wsadzicie, tym lepiej dla was. No i na przykład Mendy cieszy się w tej ewolucji bardzo dużą popularnością, 90 tempa, 84, 85. Jeżeli chodzi o statystyki defensywne, pamiętajcie, że w tych pucharach wszystkich odblokowujecie dodatkowe playstyle, dodatkowe style gry, przez co jesteście w stanie takiego Mendiego później dalej i dalej ulepszać. Oczywiście możemy go później wsadzić do ewolucji typu Warta, typu artyzm, typu myślistwo. Mamy je razy dwa. Jedne kończą się, no u mnie jest za 2 dni, bo ja to nagrywam oczywiście w nocy, a druga za 5. I w taki sposób możemy bardzo mocno nasze karty zboostować. Przez te 2 dni wyszło też sporo ciekawych SBC. Dziś chociażby wyszedł pik 1 z 3 bohater 86+. I tutaj zdobądź jednego z 3 bohaterów podstawowych Prime lub gwiazd lekkoatletyki o ocenie 86. Czyli możecie trafić lepszego Hazarda, lepszego Toure, Lizarazu tego specjalnego, czy inne karty, które są naprawdę mocne. Jeżeli chodzi o to, co da się trafić, znaczy za co to się trafia, czyli jakie SBC trzeba przepalić, skład 85 i skład 84 z informem. A teraz zapraszam Was na dwa takie piki na RTG, które zostały otwarte. No ale teraz to, na co wszyscy czekali, czyli dwie piki z Hero. No wiem, że ludziom dropi dobrze, a jak będzie u nas? Joe Cole, no to tragedia. Do tego Jerzy Dudek i ostatni to Donovan. To jest jakaś totalna porażka. O, coś tu jest? Okej, znowu Donovan. Tym razem Brolin, a wszystko kończymy. Aha. Odnowiła się też paczka kampanii, ale powiem tak, tak z tego słabo ostatnio dropi, że chyba lepiej jest robić faktycznie to Hero. Już widziałem, że osoby trafiały Hamsika, trafiały Sztama, trafiały Lizarazu, no naprawdę fantastyczne trafy. No może jak zwykle nie u mnie, ale u innych całkiem nieźle oddawało to SBC. Musimy też powiedzieć o Gavim, który wyszedł przedwczoraj, czyli W sobotę. Gavi 99 driblingu, Gavi z shopem. Okej, kiedyś myślałem, że to jest kot. Pewnie kibice Realu powiedzieliby, że z psem, ale ja nie wiem. Da się go tylko ustawić na LS, co jest według mnie bardzo słabą sprawą. Jeżeli by było SPD, pewnie by na RTG już biegał u mnie w składzie. No ale przez to, że możecie go dać tylko na LS, no to on u mnie miejsca w składzie nie znajdzie. Ciekawe jest z nim to, że ma tiki-takę, czyli w sumie jak cała Barcelona. Ma wszystkie playstyle do obrony, plus rapid, plus bateria, czyli tak szybko się nie męczy. Wycena tego jegomościa to około 190 tysięcy coinsów. Dostaliśmy też Ljungberga 4 na 5. No cóż mogę powiedzieć, no ta karta nie wygląda za dobrze. Ciekawe jest to, że możecie go dać na lewe skrzydło jeszcze, na napastnika, na prawą pomoc, no ale znowu nie ma prawego skrzydła, więc większość formacji, która opiera się na trójce z przodu, tak, no to odpada. Jeżeli chodzi o jego playstyle, loby, no ma dwa fajne playstyle do podań, tutaj trzeba przyznać. Fajnie, że ma Rapida, fajnie, że ma Trickstera, bo możecie robić to fajne markowanie, ma jakieś R1, ma Trivele, no ale nie ma finezę, które są super w tej edycji. Nie ma power shotów, nie ma baterii, więc będzie się męczył. Nie ma Ariala, no nie ma, no nie jest ta karta za jakaś za dobra. Żeby zdobyć tego Ljungberga 86, 84 z informem i 85. Jeżeli chodzi o wycenę, 97 tysięcy coinsów. Dostaliśmy też ciekawe SBC, ulepszenie światowego tournée z Anglii. I tutaj, jeżeli macie różnego rodzaju karty z dziwnych klubów, to pewnie trzeba je sprzedać, albo już trzeba było je sprzedać, bo pewnie trochę poszły do dołu już od tego momentu, kiedy osiągnęły swój pik. W każdym bądź razie trzeba przepalić Coventry City albo Derby County, no i myślę, że ci zawodnicy są drodzy, i Hull City lub Leeds. Trzeba przepalić Burnley plus Cardiff i do tego Blackburn i Bristol. Trzeba przepalić Luton Town i Middlesbrough, Millwall i Norwich i tutaj tak dalej, tak dalej. No i ostatnie SBC to jest przepalenie z kart 84. Za całość dostajemy jakiś tam piłkarzy i paczkę za 50 koła. Może nie jakoś tak, jak powiedziałem. Za pierwszym razem, bo możecie zrobić to dwa razy. Za pierwszym razem Cantwell ląduje u was, za drugim razem jest to Chris Smalling. I nie pytajcie się mnie, dlaczego karta z Ligi Arabskiej jest tutaj. Jak zwykle w przypadku poniedziałkowego odcinka, oczywiście predykcje ważnych meczy. I tutaj niektóre mecze to są totalne pewniaki, a niektóre mecze być może się wydarzą. Totalny pewniak: Liverpool kontra Manchester United, Benfica Braga i Fiorentina Napoli według mnie.
No i między tymi dwoma, czyli Lille i Nantes oraz Valencia i Real, wybierałbym, jeżeli chodzi o czwarty mecz do ważnych meczów. Powoli zaczynamy toty, znaczy zaczynamy toty, zaczynamy w ogóle myślenie o toty. Jak widzicie, wszedł już kalendarz. 6 będziemy mogli oddawać głos na naszą drużynę toty. No i standardowo te głosy nie będą najprawdopodobniej znaczyły nic, bo i tak EA wybierze tą drużynę, żeby sprzedać paczki, dlatego najprawdopodobniej, jeżeli liczycie, że na przykład Lautaro Martinez, który był królem strzelców Serie A, królem strzelców Copa America, który wygrał Serie A, który wygrał Copa America, który wygrał jakiś tam puchar we Włoszech, ogólnie, który grał naprawdę znakomicie, on dostanie kartę Toty, czy Salah, no Salah to jeszcze może, ale też raczej wątpię, że Salah dostanie kartę Toty, no to najprawdopodobniej bardzo się mylicie, bo tam będzie musiał być Haaland, żeby te paczki sprzedać i Mbappe, bo po prostu ludzie będą chcieli tymi kartami grać. Czyli tak, głosujemy 6, rozgrzewka przed Toty 14, czyli rozpoczynamy jakieś puzelki, nie puzelki, pewnie Best Team of the Week się tutaj pojawi, pojawią się może jakieś karty specjalne w paczkach po raz kolejny, także raczej przed tym 14 już nie chciałbym mieć żadnych kart specjalnych, chyba że skupujecie je po prawie Quixel, pod ewolucję, to samo informy, no to jak najbardziej, wtedy jesteście bezpieczni. 17 napastnicy, 19 pomocnicy, 21 bramkarz plus obrońcy i teraz bardzo ważna sprawa, bramkarz i obrońcy są do trafienia prawie przez półtora tygodnia, bo od 21 do 31, 10 dni będzie to do trafienia. 23 dostaniemy atakujących, tak? 23 dostajemy cały team, właśnie nie tylko atakujących. Dostajemy cały team, czyli obrona, pomoc, bramka, napad, tak? Wszyscy razem. I 12 zawodnika dostajemy 24 w piątek i wtedy drużyna ląduje na tydzień w paczkach, więc uważajcie na to, co będziecie sobie zostawiać, bo tu już gdzieś z tyłu głowy trzeba mieć, czy na pewno to jest dobry pomysł, żeby daną kartę kupić, daną kartę sprzedać. Oczywiście pamiętajcie, że karty, które będą miały toty, jakoś tam jeszcze w trakcie eventu odbiją. Ale jeżeli na przykład okaże się, że jakimś cudem Mbappe nie dostaje toty i będzie tylko złoty w paczce, no to ten Mbappe może zaszurać o dno. No to na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, zostawicie suba i będziecie wpadać na daily live, które zaczynamy codziennie między 23 a 24. To już w zależności od tego, jak wygląda mój wieczór. Mam nadzieję, że odcinek Wam się przydał. Jeżeli obejrzeliście cały, to zostawcie o treści czekam na toty komentarz. Także na dzisiaj to wszystko. Elo!